Cześć kochani, dzisiaj pokażę Wam kolejną część kolekcji naszych figurek do grania, czyli będzie Astra Militarum, będzie Frostgrave i kilka innych ciekawych rzeczy. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Nie przedłużając dalej, jeszcze podziękuję Wam za kawy, za udostępnienia, za wszystko, co robicie, żeby wspierać ten kanał. No i cóż, jedziemy dalej. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o moje malowanie, to prawie od końca zaczynamy, ponieważ tutaj widzicie komandowski Catachan czy Catachan Jungle Fighters. Szukaliśmy takiej mieszanej płciowo armii, ale nie znaleźliśmy nic ciekawego. Jeśli chodzi o takie naprawdę przekonujące, fajne modele, które mają trochę takich czapeczek i ogólnie bardziej komandowski vibe, no to były tylko te. Tak więc Wojtek ma katachanki, jak to mówimy, katakanki, można też być może powiedzieć. No i tak w sumie miałem je pomalować w dwa wieczory. Bardzo się starałem, żeby nie iść w szczegóły i tak dalej. Zajęło to dużo, dużo więcej czasu, ale to nic. A oto Death Korps of Krieg, czyli dawniej Kill Team Veteran Guardsmen. To był pierwszy Kill Team Wojtka, obecnie służy głównie do czterdziestki. Nie byłem wtedy jakimś tam super malarzem, dalej nie jestem, ale wtedy byłem początkujący dość. Natomiast włożyłem totalnie wszystko, co miałem w malowanie tego Kill Teama, bo Kriegowie strasznie mi się podobali, dalej mi się podobają. No i starałem się, żeby ten oddział wyglądał jak najlepiej. Zadbałem o szczegóły, no i generalnie bardzo go lubię. Jak widzicie, mają nawet marszałka. Znalazłem taki model w necie, no i bardzo mi się on podoba, taki właśnie idący pewnym krokiem przez błoto dowódca. Bardziej pewnie pasuje do, na komisarza i teraz taką funkcję zresztą pełni, bo został zdegradowany. Death Korps Marshal poszedł do legend, ale to dla mnie zawsze już będzie marszałek. Moje zamiłowanie do Death Korps of Krieg poskutkowało też tym, że kupiłem w ogóle wtedy jeszcze nie miałem drukarki, wydruk konnych Death Korpsów. Raz tylko chyba Wojtek zagrał nimi jako właśnie Death, Death Corpsami, zazwyczaj byli to Attilan Rough Riders. Pomysł był taki, trochę nie wyszedł, to mieli być nocni jeźdźcy i to w deszczu, więc jedyne światło, które tutaj miało być, to światło od lanc, które gdzieś tam troszeczkę ich podświetla. Poza tym błoto, kałuże na podstawkach, no i też zrobiłem lakierowanie błyszczące od góry, żeby wyglądali tacy właśnie jakby lśnili w deszczu. No i tak średnio to wyszło. No chociaż myślę, że może wyglądają dosyć klimatycznie, może troszeczkę zmniejszę tutaj jasność. O, zobaczcie, w ciemności jest troszkę lepiej.
Chciałbym Wam jednak zwrócić uwagę na to, że druki trzy D mają też taką wadę, są albo kruche, albo miękkie. No w tej chwili na pewno są już jakieś tam rozwiązania. Yy, oczywiście są bardzo drogie żywice, no ale tutaj te żywice, które się nie łamią, to są takie bardziej elastyczne i wtedy tego typu cienkie rzeczy no słabo wyglądają, prawda? Te szczególnie tutaj aż mu zwisła dzida od tego patrzenia w dal. A ten to <laughs> już w ogóle skręca jak motocykl na żużlu. No on się tak przechyla, przechyla i przechyla z miesiąca na miesiąc. Jest na to sposób tymczasowy, można zanurzyć model w gorącej wodzie i wtedy te elementy się robią bardziej elastyczne. No i trzeba go naprostować, wtedy zanurzyć w zimnej wodzie, żeby stwardniał, no i <laughs> to działa na jakiś czas. Tylko że jeżeli już pomalowaliśmy model, no to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby go tak zanurzać co rok w, we wrzątku, nie? No po prostu cóż, tak jest z wydrukami. Myślałem, że może mnie lepiej pójdzie, bo potem wydrukowałem drugi oddział już sam. No i troszeczkę lepiej rzeczywiście poszło. Dałem więcej mimo wszystkiego tego kruchego materiału, a mniej elastycznego i dzięki temu te włócznie aż tak nie opadają. Widzicie tutaj jeszcze inny sposób malowania. No troszeczkę wygląda tak, jakbym tylko psiknął aerografem na światło, no ale właśnie na tym mi się skończyły moje zapędy do tego, żeby robić yy, tylko jedno źródło światła, bo to, co tam pomalowałem troszeczkę, no to nie wystarcza i na stole nie widać tego dobrze. No jednak ten eksperyment nie wyszedł, natomiast jeżeli komuś z Was wyszedł, jeżeli ktoś z Was też chciał takich nocnych jeźdźców w deszczu albo cokolwiek właśnie w nocy w deszczu pomalować, no to jestem bardzo ciekaw rezultatów i sposobów. Tu jest, widzicie, taki znaczniczek, często wykorzystuję bitsy po to, żeby robić różne takie rzeczy, na przykład oznaczać znaczniki celów, które zostały przejęte, czy tam zinfiltrowane, tapnięte, yy, za pomocą różnych takich wynalazków. A mój ulubiony znacznik, który zrobiłem, wygląda tak. To jest ewidentnie znacznik celu i prowadzi on prosto do niego. To model, nad którym spędziłem dużo czasu, potem popatrzyłem sobie, kurczę, i on wygląda, jakbym go po prostu zanurzył najpierw w wikolu, a potem w kałuży i dał wyschnąć. No ale może nie tak do końca, bo jak się przyjrzeć z bliska, to tu są bardzo różne rdzy, zacieki, wycieki oleju i tak dalej. Dużo słoiczków kupiłem specjalnie, żeby te czołgi tak robić Wojtkowi. Jestem z niego zadowolony, dostałem nawet wyróżnienie na festiwalu malarstwa figurkowego Kontrast. No i git. To jest z kolei wydruk filamentowy Leman Russ. Nazywa się Rozjadacz, ponieważ kiedyś Wojtek mi zrobił nim tank Szoka i powiedział: rozjadę cię. A ja zginąłem i powiedziałem: no i rozjadłeś mnie. No i tak zyskał <laughs> swoje imię. Oczywiście tutaj przez to, że wydruki filamentowe nie są takie dokładne jak żywiczne, i tutaj też widać aż za dobrze warstwy, łosze w nie wsiąkają, no i wtedy widać je jeszcze bardziej, więc tak trochę aż się nie chce malować. W przypadku takich wypustek one czasami są takie postrzępione, dziwne, no czasami można z tego zrobić weathering, ale generalnie nie jestem fanem takich rzeczy. I kolejny czołg kupiłem już oryginalny.
No ale ponieważ tamte kosztowały mnie aż pięćdziesiąt złotych za sztukę na Allegro, a było to ze dwa lata temu, no to kupiłem dwa. Jeszcze jest tutaj taki, zrobiłem mu kamuflaż. Ten już jest w barwach kadiańskich, tu ma zmagnesowane rzeczy z oryginalnego Leman Russa, po prostu tam ma poukrywane magnesy. No i to zrobiłem generalnie z gazy, farb i tego typu rzeczy. Co jeszcze mogę wam pokazać stąd, żeby wstydu nie było? O, jeden z ostatnich modeli, które pomalowałem, czyli Ursula Creed. Też kupiłem ją Wojtkowi za swoje, bo bardzo mi się podobała ta postać, podobnie jak Archont. Taka charyzma, która z niej biła i którą tutaj trochę udało mi się w tej twarzy oddać. Bardzo fajny model, bardzo fajna postać, no i cóż, pomalowałem ją tak, jak Wojtek lubi ostatnio, czyli po pudełkowemu, zgodnie z lorem oficjalnym i tak dalej. Bo my mamy, jak już się na pewno zdążyliście zorientować, własnego lora. Lokalnego. A to już jest nasz Lord Solar Leontus. Jeżeli widzicie, że on nie wygląda jak Lord Solar Leontus, to macie rację. Dostałem od kolegi jakąś starą kawalerię, jeszcze z Fantasy Battle, czy z jakiejś gry tego typu, jakieś bitsy, ca-, ca-, cały koń był. Dokleiłem różnych rzeczy i tak powstał właśnie ten model. Tutaj nawet jest pieseczek, mopsik. My też mamy mopsa, tak więc no wiadomo, to nie jest Konstantin ten koń, bo on jest zbyt prawdziwy na Konstantina, ale u nas ten piesek się nazywa Konstantin. Znaczy Wojtek o tym nie wie, bo przed chwilą to wymyśliłem. Tak czy inaczej to jest nasz Lord Solar i bardzo się z niego cieszymy. Ja go próbuję w prawie każdej bitwie dopaść, ale bardzo rzadko mi się to udaje, bo Wojtek chowa go razem z moździerzami i oddziałem piechoty i jeszcze command składem gdzieś tam z tyłu, żeby się nudził i farmił mu cepeki. Ale gdy graliśmy jeszcze na indeksy, to zawsze był dla mnie jeden z takich dodatkowych celów załatwić Lorda Solara. Miałem za to punkty zwycięstwa, które tylko ja wiedziałem. Tutaj jeszcze jest model używany często przez Wojtka. W ogóle to ciekawe, dlaczego gracze Astra Militarum go nie używają tak często. Ten, ten oto inżynier Adeptus Mechanicum został stworzony za pomocą farb akrylowych oraz łoszy i różnego rodzaju efektów olejnych. No i zobaczcie, jak fajnie to wpływa na metalowe części. Bardzo to lubię i też polecam wszystkim malującym taką dywersyfikację metali, żeby były dwa różne. Fajnie jest wykorzystywać właśnie na przykład brąz i żelazo, bo wtedy model jest dużo ciekawszy. Zawsze można jakiś tam akcencik dać. No właśnie, ten model daje czołgom inwa i wtedy żadne wysokie A P broni antyczołgowej za bardzo nie działa. Dla mnie to jest jeden wielki koszmar, kiedy gram Eldarami przeciwko Wojtkowi, próbuję załatwić takiego Rogal Dorna, a on cały czas ma cztery plus inwa i na nic moje minus cztery A P. Taki komisarz to jest dosłownie, nie wiem, dwie godziny mi zajęło malowanie go. Stary modelik, raz, dwa i był skończony. No te stare modele miały trochę mniej szczegółów niż w tej chwili, więc było z tym łatwiej. No dlatego też lubię malować postacie, to jest jeden wieczór na cały projekt i gotowe.
Z rzeczy, które mają swoją historię, został mi jeszcze ten tutaj oto sołtys. Domek jest papierowy, ale to nie on się tu liczy. Kiedyś kupowałem na Allegro gipsowe tereny, one były bardzo tanie, a my robiliśmy dużą makietę z żonką. Napisałem panu sprzedawcy, że jakby dołączył do zamówienia to, co mu tam zbywa, jakieś nawet gruzy połamane, to my wykorzystamy. Przysłał mi bardzo dużo różnych fajnych gratisów, no i jeden z tych terenów jest tutaj. Zamówiłem wtedy jeszcze ognisko. Był taki zestaw od Ghamaka, muzykujących, siedzących przy ognisku właśnie Death Korpsów. No ja poprosiłem tylko o gitarzystę, żeby był taki yy, samotny. Trochę falloutowy klimat, yy, The Last of Us dwa jeszcze nie było. Ja nie miałem drukarki, więc to no, kupiłem gotowego po prostu. Wystawiłem tą całą rzeźbę na Pyrkonie, a później jeszcze na kontraście jako teren Festiwalu Piosenki Turystycznej dwa tysiące pięćdziesiąt. Zdobyłem wyróżnienia w obu tych konkursach. W jednym mi powiedziano nawet, że nie za technikę, bo technika jest taka, no, taka tam jak, jaką potrafię. Natomiast chodziło o klimat. Ja lubię klimat właśnie, lubię bitewniaki dla klimatu, jak już się może zdążyliście zorientować. A tutaj jeszcze jedna próba yy, rozpaczliwa zrobienia nocy w deszczu. No tym razem trochę zrezygnowałem z tego deszczu, yy, odpuściłem trochę ten błyszczący lakier. No i wyszło to znacznie lepiej, ponieważ dałem więcej kolorków również z góry, czyli takie trochę światło księżycowe. To są wydruki różnych armat i figurek nawiązujących do Death Corpsów i te chyba akurat, a przynajmniej jeden z nich specjalnie mm, został stworzony z myślą o Death Corpsach. Wtedy jeszcze nie było takich pięknych modeli artylerii, jakie teraz mamy nowe. Zawsze mnie pociągała tutaj taka synteza nowoczesnych laserowych dział i starych, wyglądających na pierwszą wojnę światową elementów kół. Tu mamy komputerek nawet nad takimi starymi wspornikami do starych kół. A tutaj yy, dół jest w ogóle z jakiejś starej armaty, chyba napoleońskiej, a reszta jest już quasi warhammerowa. Bardzo mi się w estetyce Death Korps of Krieg podoba taki miszmasz historii przyszłości z lekką nutą yy, steampunku. Tu jeszcze na Death Corpsów pomalowany starego typu Sentinel. Rakieta trochę nie pasuje, ponieważ ona jest nowszym dodatkiem, takim żetonem one shot. Rakiety są jednorazowe, więc możemy je po prostu zdjąć, są na magnesy. Tutaj już zacząłem się bawić w weathering, w rdzę zaawansowaną, różną za pomocą i olejów gąbkami, i akrylowych efektów. I jeszcze jeden kill team. To są siostry bitwy, nowicjatki i też bardzo fajnie mi się malowało je, też staram się dbać o szczegóły i szczególiki. Wpadłem na pomysł pomalowania ich w barwy dostojnych matron z Duny. Oczywiście dostojne matrony nie nosiły broni, natomiast poza tym właśnie taki mi przychodził do głowy vibe. Nie powiedziałem jeszcze o Kasrkinach. Pokażę wam zdjęcia tutaj, bo gdzieś nie mogę ich znaleźć. Też fajnie mi się malowało ten kill team Wojtka, którym najczęściej gra i który najbardziej lubi.
A teraz coś z zupełnie innej beczki. Był sobie wiejski domek, w którym mieszkała wiedźma i tak dalej. Ten domek oto został wydrukowany też na drukarce na filament, co widać tutaj, po różnych takich dziwnych rzeczach, ale z daleka i tak jest ładny, poza tym w żywicy trudno by było to zrobić ze względu na rozmiar. A dlaczego o nim mówię i dlaczego pokazuję nagle tereny takie jak to drzewo z mchem chrobotkiem, w który można się zaopatrzyć tanio, na przykład w Tedim czy ten domek? Ponieważ mam jeszcze jedną małą kolekcję figurek, a mianowicie figurki do Frostgrave'a. Frostgrave to bardzo prosty bitewniak, jedyny, w który zechciała grać moja małżonka i sobie graliśmy nawet kampanię, coś ostatnio y, przestaliśmy. To jest bitewniak autorstwa Josepha McCullougha, którego zresztą spotkaliśmy na Pyrkonie. Pograliśmy z nim, podzieliliśmy się naszym motywem dodatkowym na walkę wręcz domowym ze Scatterdice'em, no bo przecież jak się szamoczą, no to mogą gdzieś tam trochę się przesunąć, na przykład za krawędź przepaści. Nie wiem, czy się ucieszył autor gry, czy nie. W każdym razie zagraliśmy też <laughs> z tym. No i w ogóle fajnie było, Pyrkon jest fajny. Frostgrave to bardzo prosty bitewniak, jedyny, w który zechciała grać moja małżonka i sobie graliśmy nawet kampanię, coś ostatnio przestaliśmy. O, to jest moja czarodziejka, bo tam się wybiera czarodziejów. Widziałem gdzieś w internecie też tę figurkę jako Galadrielę, a to jest jej, myślałem najpierw, że pomocnik, ale potem malując zauważyłem, że to jest jednak asystentka, uczennica znaczy, jak się to po polsku mówi przy grze we Frostgrave'a, apprentice. Bardzo fajnie nam się kupowało te figurki, ponieważ wtedy jeszcze nie miałem drukarki i na Pyrkonie szukaliśmy po całej wielkiej hali sobie figurek, które mogłyby być naszymi czarodziejami i uczniami. Fajne to było bardzo. Gra jest taka wielosystemowa, oczywiście są specjalne figurki, właśnie te oddziały są specjalnie do Frostgrave'a wyprodukowane, do złożenia i pomalowania. O, jest złodziej, zbój, no i żołnierze dodatkowo, ale tych głównych bohaterów to sobie kupiliśmy skądinąd. Natomiast moja droga małżonka później miała już okazję skorzystać z mojej drukarki trzy D, więc wyszukała sobie model, jaki chciała. I spośród wszystkich majestatycznych magów i mrocznych czarodziejek wybrała tę oto babę z miotłą i z kuflem piwa. No i bardzo dobrze. Bardzo fajna, sympatyczna czarodziejka. Tak naprawdę śmiertelnie groźny babsztyl. Wymyśliliśmy im różne historie, różną fabułę i tak dalej, tak więc nudy nie było. We Frostgrave'ie są też jakby osoby trzecie, na przykład zombiaki, są też z jakiegoś zestawu właśnie Frostgrave'owego. No nie są one jakoś super wypasione w porównaniu z figurkami G W, ale maluje się je tak szybko, że naprawdę cały oddział żołnierzy można w jeden wieczór pomalować, nie ma żadnego problemu. O, tutaj jeszcze jest z moich pierwszych figurek, jakie w ogóle kiedykolwiek kupiłem w jednym ze sklepów. Po pięć złotych były do takiej gry. Pamiętałem kiedyś nazwę, ale już zapomniałem. Były właśnie takie figurki i ja sobie na nich ćwiczyłem malowanie.
Ten mi całkiem spoko wyszedł. Potem go jeszcze poprawiłem i on jest we Frostgrave jako bibliotekarz. Też można go wziąć, zatrudnić do oddziału. Natomiast tutaj mamy duchy, które pochodzą z Age of Sigmar i one też tutaj sobie biorą udział. Mają nawet specjalną kryptę, o której wam opowiem zaraz jeszcze, bo mam ciekawostkę farbową przy tej okazji. A w przypadku tych duchów też wykorzystałem pajęczynkę. No i tu się jakoś przyjęła troszkę lepiej, tu i ówdzie, szczególnie tutaj się udało fajny efekt zrobić. Bardzo wdzięcznie się ta pajęczynka przyczepia do wszelkiego rodzaju trawek. No, natomiast mówiłem o krypcie. Krypta jest o tyle ciekawa, że zobaczcie, co ona tutaj ma na daszku. To nie jest namalowane, to jest błąd przy podkładowaniu. Robiłem to w pomieszczeniu, które było zbyt zimne i za mało wstrząsnąłem białym podkładem i na czarnym wcześniejszym podkładzie zrobił się taki szlaczek. Po prostu biały podkład ze spraya się rozlał i rozlał się w coś takiego. Piękna sprawa, nie? Potem domalowałem to i żeby wyglądało jak jakieś roślinki. No, nie do końca wygląda, bo jest płaskie, ale chodzi o to, że czasami błędy są bardzo fajne i można je świetnie wykorzystać. A jeśli w ogóle wiemy, dlaczego powstał błąd i zrobimy go specjalnie, to już nie jest błąd, tylko technika. Tu też jest pajęczyna, ale wygląda jak guma do żucia bardziej. No niestety nie zawsze się sprawdza ten efekt. Jeżeli chcecie, to kiedyś omówię Frostgrave'a i jakąś bitwę. W ogóle bym chciał bardzo przetłumaczyć podręcznik do Frostgrave'a. Całą książkę najchętniej, no ale do tego trzeba wydawcy chętnego. Jeżeli jesteś wydawcą i chciałbyś wydać Frostgrave'a po polsku, to ja jestem bardzo chętny, żeby przetłumaczyć całość, chętny i kompetentny, doświadczenie z grą mam i z tłumaczeniem gier bardzo polecam. No i chciałbym zrobić oczywiście Frostgrave'owy między innymi Battle Report, no ale do tego potrzebuję więcej sprzętu, stąd link do y, kawy. I jeżeli mi pomożecie w zbiórce na różne rozwiązania, które pomogą mi szybko montować i długo, długo nagrywać Battle Reporty, no to pewnie, pewnie będą. O, jeszcze właśnie walczy się we Frostgrave o takie skarby. To są znaczniki i można je nosić w ogóle i to jest bardzo zabawne czasami. Też wydrukowane skądś tam. W ogóle to bardzo sympatyczna gra i kiedy wam teraz pokazuję te figurki, to aż mam ochotę zagrać, no ale trzeba kończyć. Dziękuję wam bardzo za uwagę. To by było na tyle, jeżeli chodzi o kolekcję figurek. Może kiedyś powtórzymy ten materiał, jeżeli będziecie chcieli. Jeżeli nie, to nie. Może coś wam pokażę, jak maluję, chociaż nigdy nie wiem, czy wyjdzie tak naprawdę, bo nie jestem aż taki profesjonalny. No ale zobaczymy, co to będzie. I co, do zobaczenia następnym razem. Hej!